Gość Radia Jard.
Mieczysław Baszko, prezes Rady Głównej Krajowego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych, jest gościem Radia Jard. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie słuchaczy Radia Jard.
Panie prezesie, pełni pan funkcję prezesa Rady Głównej Krajowego Zrzeszenia, a zarazem prezesa Podlaskiego Zrzeszenia L Z S. No to porozmawiajmy trochę o panu. Jak zaczęła się pańska przygoda z ludowymi zespołami sportowymi?
No to dość dawno zaczęła się ta przygoda, bo jestem, pochodzę z terenów wiejskich, gmina Szudziałowo, miejscowość Boratyńszczyzna. Miałem takie szczęście, że tysiąc szkół na tysiąclecie w mojej miejscowości pobudowano bardzo dużą szkołę, a tym bardziej miałem po sąsiedzku boisko i szkołę. To od małych, od początków uprawiało się sport, ale przede wszystkim na terenach wiejskich to działacze L Z S-u byli liderami i tam między innymi zaszczepili we mnie, że brałem udział w różnego rodzaju rozgrywkach i na zawodach sportowych i tak się zaczęło. Oczywiście duży wpływ też mają nauczyciele wychowania fizycznego, jak przygotowują młodego człowieka do uprawiania sportu, do korzystania z, z zajęć, zajęć sportowych i rekreacyjnych. No i tak się zaczęło się, od szkoły podstawowej już zaczęło się. Mogę takie coś ciekawego nawet powiedzieć, że jak w siedemdziesiątym szóstym roku jako ludowe zespoły sportowe braliśmy w rozgrywkach gminnych, no tam było bardzo dużo, wtedy każda wieś to miała swoją drużynę.
A pan co trenował? Proszę.
To z dwadzieścia drużyn takiej gminie było. No i oczywiście zajęliśmy pierwsze miejsce, no i nagrodę poprosiliśmy. Naczelnik gminy myślał, że tam, a chłopcy tam chcą na pewno piłkę jakąś dostać, tą nagrodę byłoby dobrze. A my jako prekursorzy tenis ziemny wymyśl- chcieliśmy i rakiety Polonez zażyczyliśmy. To było takie z dur aluminium te rakiety, najlepsze polskie rakiety do tenisa ziemnego.
Mhm.
No i a kosztowały niemało, tysiąc sto złotych jedna, to jest naprawdę bardzo dużo środków finansowych i zażyczyliśmy sobie cztery rakiety. Oj, naczelnik kręcił się, kręcił się, wiercił się, i, ale kupił. I tak się zaczęło się też i z tenisem ziemnym na, na terenach wiejskich.
Ale kup. O proszę. A powiedzmy trochę jeszcze a propos pańskich pasji sportowych. Do jakich sportów pan taką szczególną miłość pałał jako młody człowiek?
No to przede wszystkim no, no to, y, piłka nożna, lekka atletyka, piłka ręczna.
Mhm.
Tak jak wspomniałem, to dużo dało na osobowość człowieka i jakiego nauczyciela wychowania. Ja miałem bardzo dobrego i potem przeszedł do Supraśla i w Supraśl też poszedł do góry. Także przydało się to bardzo mocno. Wszystkie dyscypliny sportowe nam wprowadzał, zapoznał nas i jak należy trenować, jakie, jak należy przepisy przestrzegać. I dopiero na A W F-ie dowiedziałem się to. No, szkoła średnia też dla mnie była wielkim wyzwaniem, bo jednak moim nauczycielem był Aleksander Wojna, świętej pamięci, to bardzo zacny, przecież to my jako ludowe zespoły memoriał Od, od kilkunastu lat robimy imieniem Aleksandra Wojdy. I to też, też wpłynęło na moją działalność.
Pan sam był nauczycielem wychowania fizycznego też.
No i od, od początku chciało się być y, trenerem lub, lub nauczycielem. No ale wyszło tak, że w technikum mechanizacji rolnictwa w, w Supraślu, ale chciało się tak i tak być nauczycielem, trenerem. I poszedłem na studium nauczycielskie i tak zostałem nauczycielem na terenach wiejskich, a później w największej szkole w Sokółce i trenerem klubu sportowego Sokół yy, drużyn młodzieżowych.
No i jeszcze oprócz tego dyrektorem Miejskiego Ośrodka Sportu i Turystyki.
No i to między innymi wielkie wyzwanie było, żeby pokazać yy, jako dyrektor Ośrodka Sportu Rekreacji, żeby jak największą ofertę dać dla y, dzieci, młodzieży, dla mieszkańców gminy Sokółka i nie tylko, że ci to do Sokółki przyjeżdżają, że mogli skorzystać. Przypomnę to, jak przyszedłem na dyrektora, no to piłka nożna w rozsypce, dwie drużyny, no i kolarstwo też, dwie dyscypliny, a jak po dziesięciu latach to po, znalazłem osoby, które poprowadzili pił, piłkę siatkową, i to na bardzo wysokim poziomie, szachy przede wszystkim, to nad Liga Powiatowa, to, to abonament. I do tej pory mamy, przecież mamy w Sokółce dwa kluby, ale przede wszystkim jak kryta pływalnia udało się pobudować, to co? No trzeba klub pływacki zakładać. No takie założyliśmy klub pływacki Batory i miło jest, że nasze, nasi, nasi wychowankowie na olimpiadzie brali udział, jak Diana Sokołowska na olimpiadzie w Londynie w sztafecie brała już jako szesnastoletnia e, zawodniczka. Także e, trzeba naprawdę serca dużo wkładać i porównuję do dzisiejszych czasów, to jak w Sokółce e, szliśmy na boisko, to każdy z nauczycieli z każdej szkoły szybciej szedł na, na, na boisko, na stadion, żeby zająć kawałek terenu i ćwiczyć.
Mhm.
Teraz jak popatrzałem przez rok czasu, to jedna tylko, jeden nauczyciel tylko przychodzi z jednej szkoły.
Aha.
Także jest trochę smutno, że nie ma zaangażowania. No, system ten jednak trzeba oświatowy też y, zmienić i wspomóc, bo mamy bardzo dobrych, y, bardzo dobrą Mamy bardzo dobre dzieci i młodzież, którzy chcą uprawiać. Ja przypomnę tylko z terenu powiatu sokólskiego, to rodzice spod Dąbrowy czy spod Sokółki do klubu sportowego Podlasie przywożą dzieci swoje, żeby trenować.
Mhm.
A można byłoby lekkoatletykę jako Sokółce prowadzić.
No tak, kawałek drogi jest, jakby nie było.
Tak.
Później kariera polityczna, ale kandydując na prezesa Rady Głównej Krajowego Zrzeszenia L Z S, kandydował pan jako już działacz L Z S z krwi i kości.
Aktywny działacz od, od młodych lat. Jaki miał program pan, kandydując na prezesa?
Jak przypomnę, to od dziewięćdziesiątego drugiego roku w, w, w Podlaskiej Radzie Ludowych Zespołów Sportowych, a prezesem to już wtedy byłem już, zostałem, jak zostałem prezesem Rady Głównej, to już mija siedemnaście lat, jak jestem w województwie podlaskim.
Mhm.
No trudne chwile, były czasy trudne, ale trudne, no przede wszystkim, jeżeli chodzi o zasoby ludzkie do animatorów, takich działaczy, to nie były trudne czasy, ale trudne czasy też były w transformacji, że środki finansowe, no to naj, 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 no, trzeba zrekompensować te działania, no, zajęcia prowadzić.
Czemu trudne?
I dobrze się stało się, że jak no, zostałem tym prezesem, nie ukryłem, muszę to no, słuchaczom powiedzieć, że no, moim takim bardzo mocnym ojcem chrzestnym, nazwijmy, który bardzo chciał z naszego województwa, żeby został prezesem krajowym, to Jan Zalewski, to jest ikona lekkiej atletyki klubu sportowego Podlasie. Serdecznie pozdrawiam Janka. I on to między innymi przez dwa lata y, cały czas zabiegał wśród działaczy z całego kraju, żeby ja bym został. W tym czasie byłem posłem Rzeczypospolitej Polskiej i wiceprzewodniczącym Komisji Kultury Fizycznej i Sportu. No i tak się zaczęło się, ale cele, które sobie założyłem, jeżdżąc y, oczywiście przed wyborami do poszczególnych województw, to chciałem podkreślić, że wsłuchałem się, co potrzebują.
Mhm. Mhm.
No, oczywiście taka y, prośba była z województwa pomorskiego. Czy ja jestem za tym, żeby powstało Muzeum Sportu Wiejskiego? Bo my nie mamy. Udało się zrealizować. Otworzyliśmy od dwóch lat. Naprawdę wielkie przedsięwzięcie, co zrobili. Mamy wszystkie elementy historyczne, przekazujemy do tego muzeum w, w Łebczu, powiat pucki, województwo pomorskie. Ale przede wszystkim też, żeby, jak wspomniałem, że mamy tych działaczy, no żeby zrekompensować. Więc yy, powiedziano, w jaki sposób to ja no, to zrobię. Oczywiście yy, wystarałem się projekt specjalny na organizatora sportu. I to od, od na przykład nasze województwo w różnych latach, przez te cztery trzy lata to miało dwadzieścia, siedemnaście organizatorów sportu. I oczywiście też wprowadziłem, żeby większe środki finansowe ci organizatorzy sportu. Niech to zrekompensuje ich działalność, chociaż docenię tych doświadczonych, że kiedyś wkładali swoje serce za darmo, to żeby ich, im zrekompensować.
Mhm.
I mamy w tym roku mamy na przykład siedemnastu organizatorów sportu. No to, to są środki finansowe, gdzie wkład własny potrzebny jest od klubu, od samorządu, od sponsora. Parafia nawet może wpłacić i to minimum pięćset złotych, a my tysiąc osiemset złotych brutto jako przez Ministerstwo Sportu. I to w tym kierunku poszło, ale przede wszystkim też chodziło, jak uaktywnić W terenie, to co wspomniałem na początku, że w każdej miejscowości był L Z S.
Mhm.
No i teraz my jako L Z S w środowisku takim już z, z, ciężko było nam istnieć. No zresztą, jak nie mamy sympatyka takiego, który czuje sport, samorządowiec, wójt, burmistrz, starosta, to jest ciężko po prostu coś zorganizować. No, w związku z tym, że środki finansowe są potrzebne. I tutaj poszliśmy w tym kierunku, żeby ta współpraca z samorządem bardzo mocno poszła i aktywną wieś program napisałem. I na przykład w tym roku mamy pięć imprez aktywnej wsi, ale przede wszystkim co, kto ma startować tam?
Mhm.
Współpraca w terenach wiejskich. Mamy podpisane porozumienie z Zarządem Głównym Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej Ludowej Zespołu. Teraz ostatnio w Bobrówce zawody strażackie, dwadzieścia pięć drużyn startowało. Z jednej gminy tylko. To jest naprawdę abonament i to pokazanie, że ze strażą pożarną, potem z kołami wi- wiejskimi, są y, sołectwa, ale wszyscy mieszkańcy i ci najmłodsi i ci najstarsi biorą udział. I takich te imprez, te siedem, ostatnio przecież też mieliśmy już w Szudzielowie turniej, yy, przy okazji to był turniej zakładów pracy, ale przede wszystkim też obchody stulecia Straży Pożarnej w Szudzielowie. Czy Święto Chleba, czy mamy też w Różonym Stoku będziemy teraz mieć igrzyska i co roku robimy oprócz tego Igrzyska Wojewódzkie L Z S, takie amatorskie to, to są. W tym roku odbyły się w Piątnicy koło Łomży. Osiem powiatów brało udział. To sukces niesamowity, że jednak ożywiło się coś, jednak potrzebują yy, mieszkańcy tego działania wychodzić naprzeciw. I chcę powiedzieć, że na, na przykład najlepszą drużyną już od lat ekipą to y, powiat suwalski, gmina Szypliszki, to już najdalej musi, musi dojechać i godnie zawsze reprezentują od trzech lat nasze województwo na Igrzyskach Ogólnopolskich.
Mhm. Mówił Mieczysław Baszko, prezes Rady Głównej Krajowego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Gość Radia Jard.